Ach, jak ja kocham ten serial. Jestem zachwycony. Będę tutaj bronił swoich racji, bo wiem, że trzeci odcinek miał dość burzliwe opinie, czwarty coś czuję, że też, chociaż ja tak zupełnie nie uważam. Są to według mnie naprawdę dwa dobre odcinki. Jeśli po tych czterech odcinkach dalej wam coś nie styka w drugim sezonie, no to muszę was zmartwić, ale niestety drugi sezon nie jest dla was, ale jest dla mnie. Jest on tym, czym się w grze zakochałem, więc myślę, że bez większego przedłużania przejdźmy do odcinka trzeciego. Po dramatycznym odcinku drugim. Oczywiście odcinek trzeci okazał się być tym, czego ja się spodziewałem i też spodziewałem się, że będzie przez to zamieszanie, że ludziom się to nie będzie podobać, ale no trzeci odcinek jest powrotem do odcinka pierwszego. Jest dość powolny, jest przyswajaniem się naszych postaci, bohaterów z tym, co się stało w poprzednim odcinku. Według mnie jest to naprawdę dobry pomost pomiędzy odcinkiem drugim a czwartym. No i ja osobiście takiego odcinka potrzebowałem. Niestety zgadzam się znowuż z tym, że tak samo jak w przypadku pierwszego i drugiego, odcinek trzeci i czwarty powinny być połączone. W sensie nie połączone, tylko powinny wyjść w tym samym momencie. To by według mnie wyszło trochę na lepsze. W przypadku kolejnych już wątpię, że tak będzie, bo wydaje mi się, że no już piąty, szósty, siódmy to już będzie lecenie po prostu po bandzie. No dobrze, przejdźmy do odcinka trzeciego. Ten co, no zaczynamy oczywiście, w ogóle fajny jest ten smaczek w intrze, no, że Ellie się sama pojawia, o. Bardzo ładny smaczek, bardzo dobrze zaplanowany. A, no i oczywiście, no, według mnie Bella Ramsey po prostu pięknie zagrany początek. Kocham tę scenę w tym szpitalu, po prostu podoba mi się to, że nie rozpoczęli akcji od razu po końcu drugiego odcinka, w sensie dalszej akcji, tylko jednak było to odczekanie 3 miesiące, ile się nie mylę. No i też w tym czasie Ellie się kurowała. Bardzo dobry koncept i według mnie bardzo dobrze tutaj zagrany, mówię, przez Bella Ramsey. Jak ona zaczęła po prostu krzyczeć, to prawie się znowu rozpłakałem. Później mamy oczywiście wizytę tutaj pani, która się niestety nie pamiętam jak się nazywała, no ale pani psycholog w szpitalu, która no wie, kim jest Ellie i pomimo tego, że Ellie próbuje tutaj grać na zwłokę, no to ona no nie daje się. Ona później w rozmowie właśnie z Tommym, która się tutaj dzieje gdzieś pod koniec, już nawet nie pamiętam gdzie. Tak, ona tutaj w rozmowie z Tommym, no mówi, że niektórych ludzi nie da się uratować, a wie ona, że no Ellie ją okłamuje, no co tu dłużej mówić, ona chce tej zemsty.
Some people just can't be saved.
I to są według mnie bardzo dobre słowa, które definiują cały tok, w jakim się będzie dalej toczył The Last of Us. Później mamy oczywiście emocjonalne wejście Ellie do domu Joela. Scena z kurtką, z bronią, z zegarkiem. No wyciągnięte z gry i tak samo ruszające me serce. Scena, w której Dina przyznaje się do tego, że no, wie tak naprawdę, kim są ci ludzie, dodaje tyle do tego, że no nie było jej w grze, w sensie tam od początku było to wiadome, bo to przyszło od Tomiego, wiadomo. Tutaj zaś no została w to wciągnięta Dina. Bardzo fajna była ta scena, jak takie masz ciasteczka, bo chcę ci coś powiedzieć, nie będziesz z tego zadowolona. No i rozumiem tej argumentację, że no umówmy się, gdyby ona te 3 miesiące temu od razu po tym, jak Ellie tam miała, bo ja się domyślam, że ona po prostu miała przebite płuco, czyli tam wiadomo, krew w płucu, trzeba było tą krew tak dalej, i tak dalej. I coś czuję, że tak jak ona powiedziała, no gdyby ona powiedziała Ellie wcześniej o tym, że wie, kto zabił Joela, to po prostu Ellie by wyciągnęła wszystkie te, wiecie, szpitalne rzeczy i po prostu nie ma mnie, idę. Na złamanie karku, ale idę. Podoba mi też się zmieniona rola Tomiego, jeśli chodzi o serial. W grze Tommy no, ma bierny udział w dalszej akcji. W serialu bardzo dobrze osadzono według mnie ten jego wątek na całej tej społeczności, która no jeszcze wróci. Jakby nie po to nam to sadzili tyle przez cały drugi odcinek, jak i pierwszy, żeby teraz to zgubić. Więc ten wątek jeszcze powróci. Lubię postać Tomiego. Zresztą postać Tomiego i Diny według mnie jest bardziej sympatyczna w serialu niż jest w grach. Na pewno bardziej się można z nimi utożsamiać w pewnym względzie. Następnie mam przedstawienie blizn. Chyba nie będę tutaj się więcej na ten temat wypowiadał, bo nie chcę spoilerować, no ale oczywiście kiedy jeszcze w Seattle rządziła Fedra, to powstał WLF, czyli Wilki, powstał Skaz, czyli Serafici aka Blizny po polsku, które no z Fedrą walczyły, a później zaczęły walczyć między sobą i aktualnie dalej to robią przez te 11 lat. Nic się nie zmieniło. Jeśli chodzi o całą scenę tej, nie wiem jak to nazwać, no tej rady, Jackson, bardzo dobrze przemyślane, według mnie twórcy podeszli do tego z głową i podeszli do tego realistycznie. Nie jest to oczywiście gra, więc nie musieli tak pchać akcji do przodu, tylko mogli jednak zostać w tym miejscu, się pożegnać jeszcze nas jako widzów z tym miejscem. I mamy tu właśnie przemowę Ellie, mamy jednak pokazanie, że no to jest społeczeństwo i nie można im rozkazać, że okej, zróbmy to. Nie, tutaj jednak jest ta rada, oni głosują. Mamy też postać Seta, która no urosła wielce, jeśli chodzi o serial, bo w grze no jest to po prostu ten staruszek, który tam kiedyś obraził Ellie i okej. Tutaj wzrasta on do rangi pomocnika poniekąd Ellie, pomimo tego, że no dalej mówię, że no, słuchaj, nie zgadzamy się, jesteśmy może tam wrogami, ale akurat w tej kwestii musimy się zjednoczyć i bardzo Fajne zakończenie wątku jego postaci, bo wątpię, że ona jeszcze wróci. Ellie oraz Dina ruszają w drogę, właśnie pomaga im tutaj Seth. I mamy no, pożegnanie się finalne z Ellie nad grobem Joela. I ta kawa to jest taki mem. Kocham tą scenę. Oczywiście wiadomo, podróże małe, jak i duże. Scena w namiocie jest bardzo fajna, bo rekompensuje nam tę scenę z patrolu z gry, która nie została tutaj uwzględniona, no bo Dina była na patrolu z Joelem, a nie z Ellie. Ale fajna wymiana zdań tutaj pomiędzy nimi. No i odcinek trzeci kończymy no przedstawieniem tym, czym jest aktualnie Seattle i dlaczego jest to jedno wielkie miejsce wojny. No i tak prezentował się odcinek trzeci. Według mnie bardzo dobry wstęp do tego, co się stanie i bardzo dobry odpoczynek po tym, co się stało poprzednio. Rozumiem, że dużo osób może mieć z nim problem. W sensie nie rozumiem, po prostu wiedziałem, że tak będzie. Że dużo osób będzie miało takie, no po co tak gubić tą dynamikę. Mi osobiście to odpowiada, ja lubię wolniejsze odcinki, szczególnie jeśli no, reszta sezonu będzie napakowana akcją. No i przechodząc z buta do odcinka czwartego, który no też z buta się właśnie zaczyna. Mówiłem, odcinek trzeci był wprowadzeniem znowu do odcinka czwartego, był tym mostem. Tak odcinek czwarty no bije nas po twarzy. Zaczynamy od retrospekcji z Isaaciem, który jest, no można by rzec, w sumie poza Abby i całą jej tą grupką, no głównym antagonistą i na pewno będzie się tutaj przejawiał wielokrotnie, który no zdradza swoich ziomeczków z Fedry w roku 2018 i dołącza do WLF-u razem z tym <laughs> biednym młodzieniaszkiem, który miał takie, co tu się odpieprza, to miał być jeden patrol. No i 11 lat później, w roku 2029, Isaac odkrył w sobie dar do gotowania. Była to bardzo fajna scena, w sensie bardzo dobrze się zaczynająca od tego, wiecie, tutaj gotowanko tego z średy bajery, a później przechodzimy do tego. Myślę, że to najwięcej, co ja mogę pokazać, żeby się YouTube nie przyczepił do nagości i do czynów zabronionych, no ale oczywiście Isaac tutaj, mówiłem, WLF toczy wojnę z Serafitami, aka Bliznami. No i Isaac przesłuchuje jednego z nich. Widać, że Isaac jest człowiekiem, który nie odpuszcza i na pewno będzie jednym z większych graczy, jeśli chodzi o drugi sezon. I jak spojrzy się na antagonistów z pierwszego sezonu i się spojrzy na Isaaca, to się widzi, że no trochę upgrade mieli, jeśli chodzi o złoczyńców w tym świecie. Zresztą, wiecie, właśnie też to jest takie Fajne rozwijanie świata, jak właśnie ten Serafit, ta blizna mówi, że no, tak statystycznie rzecz ujmując, to codziennie jeden człowiek z waszego ugrupowania WLF przychodzi do nas, a nigdy żaden blizna nie przychodzi do WLF-u. No mówi prawdę, ale Isaacowi się to nie podoba. Oczywiście wiadomo, Serafici związani z tą ich boginią, wiecie, tutaj te hasła Feel my love, czyli poczuj mą miłość. To się chyba rozwinie w następnym, chyba w następnych dwóch odcinkach to będzie bardziej rozwinięte, tak mi się wydaje, z tego co pamiętam z gry. I przechodzimy do czasów współczesnych, które... Ta scena jest bardzo dobrze poprowadzona, jak już obejrzycie cały odcinek i oczywiście jako że grałem w grę, kocham grę, no to wiem, o co tu chodziło. Oczywiście no Dina, szwendając się po aptece, znajduje test ciążowy i no ma takie, może lepiej je zrobić i finalnie, no może później, bo tam trochę będzie więcej do omawiania, no ale Dina jest w ciąży, to jest, mówię, coś, co już wiedziałem od poprzedniego odcinka, co było właśnie fajnie zaakcentowane poprzez to, że ona często wymiotowała, teraz też to się dzieje, no i na koniec finalnie się tego przyznaje, tak więc Jessie wykonał zaskakująco dobrą robotę. W ogóle zapomniałem jeszcze wspomnieć, że w tamtej scenie rady w Jackson jestem tak w 90% przekonany, że możliwe, że Jessie zagłosował przeciw wyprawie do Seattle. Tak mi się wydaje coś, nie wiem, tak to dziwnie u niego było tak zagrane. A może to tylko tak mi się wydawało. Czy ja tutaj coś muszę mówić? Chyba nie muszę nic dodawać. Scena odwzorowana, znaczy odwzorowana, no nie całkowicie odwzorowana, ale oczywiście inspirowana sceną z gry. I tak samo emocjonalna.
Take me on.
Gdybym mógł, to bym nagrał całość, ale no niestety. <laughs> Feel Her Love. Scena tutaj w tym radiowym, w tej wieży radiowej. Bardzo mi się podoba, że idziemy tak samo jak w pierwszym sezonie, no i The Last of Us jest to coś realistycznego i jednak no nie jest to gra, w której nie jest to tak jak w grze, w której dostajecie 50 przeciwników, wszystkich musicie załatwić, nie, jednak tutaj twórcy po prostu wiedzą, że no, dziewczyny muszą poruszać bardziej głowami i wybierać ostatecznie walkę, co tutaj finalnie się no dzieje. Ale wychodzą z tego cało i mamy, co ja mogę rzec, mamy przepiękną scenę w metrze, która jest też oczywiście wzięta z gry. No i wiadomo. Też oczywiście inaczej to rozwiązane niż w grze, no bo nie mamy tu zarodników, a przynajmniej na razie, bo wydaje mi się, że w preview do następnego odcinka Możliwe, że zarodniki się pojawią, bo była tam taka mała wzmianka. No ale nie mam tu zarodników, nie muszą one nosić masek, więc mamy po prostu dosadne ugryzienie Ellie, która w ogóle ma takie okej, dobra, spoko. W zasadzie, a no tak, zapomniałem ci powiedzieć. I później właśnie mam takie coś ciebie, żeby ci powiedzieć. I po prostu aktorka Diny uwielbiam. Ale mamy właśnie, no ona chce po prostu, no co, skończyć Ellie, no bo co ma ona zrobić? Ellie została ugryziona, nie chce, żeby się przemieniła, więc ona po prostu chce jak najszybciej ten żywot zakończyć. Oczywiście Ellie ma takie, czekaj, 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 ja jestem odporna. Chociaż i tutaj właśnie wpada na ten plan, że okej, ja sobie pójdę spać, ty mnie pilnuj, jak się nie przemienię, to znaczy, że żyję, co nie? Jestem odporna. Ciekawi mnie, dlaczego po prostu ona nie pokazała tego swojego ugryzienia z pierwszego odcinka, te 3 miesiące temu, które ma na brzuchu. Chociaż może już się zdążył zagoić jakoś bardzo, ale wątpię. No ale też jakieś rozwiązanie, no i kiedy się oczywiście okazuje, że no ona jednak faktycznie jest odporna, no to mamy kolejny banger tekst, który po prostu mógłby konkurować z tym tekstem z Star Warsów I am your father.
I'm pregnant.
Brakuje tylko jeszcze Luke'a Skywalkera. No ale tak, i właśnie fajne jest to budowanie tego, że przez cały czas jednak miała te mdłości, miała inne rzeczy. Też to później ona mówi po prostu na głos, znaczy, no miałam mdłości, później zrobiłam test ciążowy i widz, który nie wie faktycznie o tym, no nie grał w gry, no to ma takie, a, no tak, to się spaja w piękną całość. No i później mamy miłość, której nie pokażę, bo będzie ban. Ale według mnie odpowiedni moment na to, jakby wiecie, emocjonalnie najpierw się dowiadujemy, że okej, jednak jesteś odporna i przeżyjesz, później się dowiadujemy, okej, jestem w ciąży, kochamy się, nie umrzemy, dobra, chodźmy się bzykać. W oryginale to się oczywiście dzieje już na tym patrolu i to też jest właśnie przedłużenie tej sceny z patrolu, według mnie tu ma to większą wartość emocjonalną. Mamy tą rozmowę, nie będę się w to chyba zagłębiał, no po prostu słowem wstępu, no co, ona kochała Jessie'ego, ale no nie wchodziło jej z Jessiem, jednak okazuje się, że jest Dina biseksualna i tak się sprawa toczy dalej. I wydaje mi się, że na stówę będzie jakiś komentarz na jakimś Filmwebie albo innym takim portalu, że ten odcinek jest fu, bo mamy wiadomo co dwóch kobiet. Pomijam ten fakt. No i mamy też tą fajną, taką komiczną scenę, co wiadomo, no wiesz, te testy ciążowe są stare, jesteś pewna i po prostu Dina wyciąga 4 kolejne, takie a, okej. Też w ogóle w tym odcinku jest fajnie zaprezentowane, jak jednak Ellie i Dina, w sensie bardziej Ellie, ale też Dina nie wiedzą paru rzeczy, na przykład, wiecie, tak kulturowych. Tutaj akurat Ellie nie wiedziała o tych testach ciążowych. Jak to działa? Sikałaś na to? No wiesz, nie sikam na wszystko. <laughs> Ale też wcześniej mamy ten, jak oni tam sobie jeżdżą obok tego czołgu, to tam mamy to, że one widzą po prostu, wiecie, tęczową flagę i takie, o, ludzie byli optymistyczni po prostu. Wiecie, takie fajne smaczki, które jednak nam mówią, że no jest to ta apokalipsa, jednak nie mówi się o wszystkim, chociaż akurat wydaje mi się, że edukację seksualną w tym Jackson to powinni mieć, bo Dina nie jest dobrym przykładem <laughs> zabezpieczania się w tych sprawach. No ale Kończymy odcinek piękną sceną. W ogóle naprawdę scena, jak one tutaj się... O, to jest ta? Tak, jak one tutaj stoją i mam po prostu wgląd na całe Seattle. Z jeszcze dziejącą się w ogóle wojną w tle. Bardzo piękne ujęcie, bardzo dobrze zrealizowane według mnie. No i no wiemy, że Nora jest tutaj. Nora to jest ta z grupy Abby, ta czarnoskóra bohaterka. No i nie chcę zdradzać więcej, co tu się wydarzy, ale jak powiedziałem, no bardzo dobry odcinek. A więc podsumowując, uważam, że odcinek trzeci i czwarty wymiatają. No, co ja tu mogę nawet więcej rzec? Dobrze zrobione narracyjnie, podtrzymują według mnie odcinek pierwszy i drugi. Jak powiedziałem, dużo ludzi się pewnie z tym nie zgadza, ale ja kocham. Kocham. Naprawdę jestem wielkim fanem drugiej części Last of Us'a, która też jest kontrowersyjna. Bardzo dużo osób woli jedynkę, ja osobiście wolę dwójkę. Według mnie historia ukazana w dwójce jest przekozacka i tutaj też w drugim sezonie jest to ukazane w 100% według mnie. No ale boli mnie serce, że zostały niestety tylko 3 odcinki i bardzo dużo rzeczy zostanie przeniesione na sezon trzeci. Może ostatni, zobaczymy. Mówię, moim największym aspektem, moim największym problemem jak na razie jest to, że według mnie odcinek zarówno jeden i drugi powinny zostać wypuszczone jednego dnia i tak samo drugi, tak samo trzeci i czwarty powinny też zostać wypuszczone jednego dnia. No bo czekanie 2 tygodnie na coś takiego mocniejszego, no nie jest najlepsze, bo na przykład dostajemy ten odcinek trzeci, który jest mostem i takim uspokojeniem się w poprzednim odcinku, to od razu chcemy wejść w coś mocniejszego, a nie czekać tydzień na kolejny odcinek. W przypadku kolejnych odcinków wątpię, że będzie ten problem, bo wydaje mi się, że już lecimy tak no ostro do końca i nie będzie tutaj takich mostowych odcinków. Ale nadal według mnie drugi sezon trzyma się bardzo dobrze i w pewnych aspektach jest według mnie nawet lepszy od drugiego, już to mogę stwierdzić. Nie chcę oczywiście zapeszać, no ale zobaczymy na podstawie kolejnych odcinków. Więc co, moi drodzy, podzielcie się swoją opinią oczywiście w komentarzach i widzimy się za 2 tygodnie na omówieniu odcinka 5 i 6. Tak więc trzymajcie się, no i cześć.